Siemanko tu Janko widzowie. Witajcie w kolejnym odcinku z Forza Motorsport. I jak widzicie, stoję sobie już tutaj moją Subarką. Czekam na was i słuchajcie, mam nadzieję, że, y, ogląda, że oglądacie moje odcinki do samego końca. My przechodzimy do wyścigu. Dobra. Zobaczymy, słuchajcie, co tutaj się wydarzy. Hmm. Uch. Oh my god, ile tych graczy. Hmm.
It's a stacked field today in this first event.
Proszę, żeby dało się wybrać tego miejsce.
Plenty of time to size up the competition before race start.
Dobra. Yy. Patrzcie, tutaj są kierowcy. Pierwszy. Są jacyś lepsi? Nie. O, o, o. Drugi. Dobra, słuchajcie, myślę, że możemy się ścigać. Tylko dojdę do swojego. Start. Dobra. I czekamy. Dobra, słuchajcie. Lecimy z tym wyścigiem. Mam nadzieję, że mi się powiedzie. Ja już zaczynam gazować. Kurde. A co tak nagle mi przywaliło w tą stronę? Dobra, nie wiem. Słuchajcie, zobaczmy, co tutaj będzie. Okej. Pomału. No widzę, drivatorzy mnie tutaj ładnie... No, ty. No co mnie spychacie? No kurczę, felek. Ale dziwacy. Słuchajcie, no ej, ale jak tak to będzie, to ja słuchajcie, nawet nie wiem, czy... To dobrze, że ja sobie ustawiłem y, ten tryb średni, bo to, słuchajcie, jest dość trudne już, samo do wygrania. Na pewno trzeciego albo drugiego miejsca nie zajmę w pierwszych zawodach. Także tutaj trzeba ich też trochę, słuchajcie, potaranować, bo widzę, tak nie może być, żeby oni mnie ciągle taranowali. Także ja tutaj myślę, ich też trochę potaranuję, słuchajcie. Myślę, że mogę ich tak spychać lekko, ale nie mogę już ich tak właśnie jak to zrobiłem, słuchajcie, na treningu, bo za to jest już kara. A ja chcę mieć jak najlepsze wyniki, także powoli polecimy sobie, słuchajcie, tutaj na zakręt ładnie. Na ręcznym, słuchajcie, oczywiście nie zawsze warto robić zakręty, chyba że będzie jakiś ostry, to poślizgiem można wejść, ale to jak, słuchajcie, wcześniej, o, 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 niestety tu się nie da wjechać, żeby przełazić drogę. Ale słuchajcie, no w końcu od czego jest wyścig, żeby przestrzegać w nim zasad, no nie? O, wyprzedzanie już jak widzicie musimy robić samodzielnie. Także nie można już, widzicie? Gra już tutaj myśli, że jak my tutaj zaczniemy oszukiwać, że tak powiem, ich wywalać z tych, z plansz, to za to jest już, jest już kara, no nie? No w sumie tak też jest w prawdziwych wyścigach, że za jakąś taką kolizję to się karę, to karę można dostać. No, Zbyniu, Zbyniu, gdzie ty tu mi podjeżdżasz? Na bok cię. Hm.
Brak kary, dobra. Całe szczęście. Tylko że muszę tutaj... O, patrzcie, widzicie? To było piękne. Okej. Powoli. Pięknie jest. Myślę, że słuchajcie, jak na pierwszy wyścig, to bardzo dobrze mi idzie. Dajcie znać w komentarzu, jak mi poszło. Także... Aj, no nie na groszek! Kurde, bo znowu doszłem do siedemnastego miejsca. Muszę przynajmniej na piętnaste dojść. Dobra. Psik. Okej, trzeba zajeżdżać im, słuchajcie, drogę. Temu tutaj zajadę. Trzeba się też, słuchajcie, od czasu do czasu ja mam takie przyzwyczajenie, że oglądam się za siebie, żeby zobaczyć, jak tam gracze y, funkcjonują normalnie. Y, na dziewięć okrążeń mi paliwa starczy. No dobra, to ja mam jeszcze dwa okrążenia, także słuchajcie, no to dobrze w sumie. Okej, pomału. I słuchajcie, starajmy się nie wjeżdż-, staram się nie wjeżdżać w ten groszek, bo wiem, co mnie może spotkać. Także, dobra, tutaj mam, słuchajcie, na zakrętach mam najwięcej szans ogólnie, żeby ich wyminąć, bo oni się zaczynają y, tłoczyć tutaj wszyscy. I ja się, widzicie, mogę tak ładnie we...
Total time penalty is about two and a keep it clean out there.
Kurde no!
Total time penalty.
Pół sekundy. Oj. No dobra, jeszcze raz. Czekamy, słuchajcie, bo coś mi nie chce połączyć. O, dobra, znów lecimy. Kurde, już mam karę trzy sekundy, no. Ja nie mogę i czternaste miejsce, ale no w sumie to dobrze, bo nie zjechałem z toru za dużo, za daleko. Ale to w sumie ci gracze mnie tutaj trochę popchnęli, że tak powiem. Bo zaczęli, jak widzieliście sobie, że tak ze mnie drwić, że tak powiem. Okej. Okej. No i hop. Lecimy. Pierwszy wyścig jest, słuchajcie, na... O, patrzcie, poziom trzeci już wbiłem. Także lecimy, myślę, że może coś się uda tam, słuchajcie, przedostać jeszcze do przodu na tym ostatnim okrążeniu. Hop.
One more lap.
Jeszcze czwarte. Jeszcze jedno okrążenie. No kurczę, ale ja się nie dostanę na pewno na te pierwsze miejsce, czy tam trzecie. Chyba że drivatarzy mi dają, dadzą fory. Menu jak się y, zrobić? O, jest menu. Ustawienie, słuchajcie, myślę, że żeby troszkę to y, ułatwię. Aj, nie ma niestety tego na razie. Zamykamy. Yy, dobra. Start. Mhm, dobra. Lecimy, słuchajcie, z następnymi wyścigami, tutaj okrążeniami w sensie. Tutaj robię już, patrzcie, na driftingu. Okej. Powoli. Kurczę. Dobra, może teraz, słuchajcie, się przyda tylko ta opcja.
Bo zresztą, no, wiecie, no. Także hop, powoli. Dobrze jest. Dobra, już drifting mamy. Ech, może chociaż na piąte się przedostanę, chociaż wątpię, bo już tutaj ostatnia jest linia prosta. Nie wiem, jak oni to, słuchajcie, robią, że oni się tutaj dostają, tak? Okej, pomału. O! Co jest? Ej! Co ja zrobiłem? Yy. Dobra. Mm. Wiecie co? Nie wiem, co teraz zrobić. Hmm. Czas pit stopu, ale ja nic tu przecież nie zrobiłem. Okej. Ukończono dwudziesty czwarty, tak? Gdzie ja jestem? Tutaj? Yy, nie wiem, słuchajcie, nie mogę mnie, nie mogę mnie znaleźć. Yy, tutaj, no niestety, dwudzieste czwarte miejsce.
Points earned after every race will determine our overall series standings.
Dalej. No i tak samo w rankingu.
Ending the series at the top of the leaderboard.
Niestety. dwudzieste czwarte miejsce, no ale słuchajcie, to...
Builders Cup event number one Good showing out there.
Hmm. Hmm. Czekamy. Kontynuujemy. Nagrody za wyścig. Hm. Okej.
As our car levels up, we'll unlock new parts that we can use to increase vehicle performance.
Uuu. Dalej. Yo! Hu, hu, hu. Dobra, pięknie.
We're ready to head out for our next event.
Kontynuujemy. Mm, powtórkę. Dobra, wybieramy.
Between each event, you'll have the opportunity to upgrade your car.
Jest tuning.
Use the valuable car points you've earned for new performance parts.
Pomiędzy zawodami będziesz mieć możliwość... Dobra, także możemy tuningować samochód, więc już mi się gra bardzo podoba, że tak powiem, nawet.
New parts will be unlocked as you level up your car throughout the series.
Tuning. Hmm. A, jeszcze nie mam dostępnego, dobra.
Leveling up your car earns you car points, or C P for short.
A, już jest dostępny jednak.
Using your C P gets you the best performance upgrades to install.
Spoko. Czekamy.
Try to experiment with different parts.
Mhm.
If a part doesn't get you the results you were looking for, remove it. Then use the refunded C P for something else.
Dobra, kontynuujemy.
No two cars are the same. Each car has its own unique set of parts. As you level up the car, new categories of parts will unlock.
Dobra.
Installing parts will change the car's performance, and the P I number will be recalculated to reflect that change.
Kontynuujemy.
A car's P I is determined by its level of performance.
Mhm.
The faster the car, the higher the P I number. Car class corresponds to a specified P I range. Each event will have a car class and P I limit that we will need to stay under in order to compete. As we build, be sure to keep an eye on the balance between power and energy.
Dobra. Ciekawe, ile jeszcze będziesz mówić.
Over-investing in any one Area can hurt our competitiveness.
Już się nie mogę doczekać, aż przestanie, słuchajcie, bo w sumie to...
Pyramid can help build a build for you.
No ja, ile jeszcze?
Quick Upgrade will install parts for you and build a car with a balanced performance.
Skończyłaś? No dobra. Co teraz? Mhm.
This is a summary of how your car's performance will change when we install the parts for you.
X.
All right, now that we have some new parts installed, let's head out for our next event.
Potwierdź. Zatwierdzenie. Ok. Zobaczmy, co tu jest.
That build looks good. Let's head to Mugello.
Ukończamy. Kontynuuj. I lecimy. Mhm. Czekamy, słuchajcie. Zobaczę. Dobra, przechodzimy do zawodów. Pomijamy. I przed zawodami.
Using one driving assist at a time is the best way to understand how each affects car control.
Hm. Okej, ok.
While you're running the required practice laps, bounce that new build to the limit to hit that target lap time.
Yy, poziom trudności. Okej. Okay. Wyższe wartości. Dobra. Wiecie co? Zostanę przy tym. Rozpocznij trening. Także to tylko trening. Okej. Czekamy.
As you practice, you'll pass through select track segments that are key to fast lap times. Your time is tracked through key segments, and when you improve your time, you'll receive a car progression bonus.
Okej. Czekamy. O, już jest nawet trening. Dobra, start. Uuu. Dobra. Okej. Powoli. Lecimy. Okrążenia są oczywiście próbne. Także słuchajcie. Dobra. Okej. Czekamy. Powoli. Okej. Czekamy. Aż mi pad zawibrował, słuchajcie. O, driftingiem ładnie. Że hop. Mam nadzieję, że słuchajcie, uda mi się wygrać ten wyścig. Fajnie by było przynajmniej. Powoli. A zetnę sobie troszkę zakręt może.
Hmm. Hmm, hmm. Dobra.
Every circuit features key segments, like the one you just completed, that we can use to gauge your overall lap performance.
Każdy tor obejmuje kluczowe odcinki. No dobra.
Experiment with where to get on the brakes, when to accelerate, and find your perfect racing line to shave precious seconds off your lap time.
Drifting. Kurde. W marchewki wjechałem. Dobra. Lecimy. Oczywiście, słuchajcie, to jest trening, także yy, na razie to, że tak powiem, nie jest yy, istotne, co tutaj się dzieje na tym torze. Powoli. No i jest. Dobra. Pięknie. Drugie okrążenie, jeszcze trzy okrążenia. Teraz dwa. Dobra, lecimy. W zasadzie jak patrzę na minimapkę, to ogólnie tutaj te zakręty widzę, że są dość ostre, że można robić drifting. Yy, ale ogólnie, słuchajcie, driftingiem zaczniemy, zaczniemy się bawić później. Tylko y, ja na razie tak kluczowo robię ten drifting, w sensie specjalnie, bo chcę się pobawić trochę. Dobra, powoli. Spokojnie i jest pięknie. Yy, bo patrzcie, to jest ogólnie tutaj... Yy, pa-, widzicie? Widzicie tego bota przede mną? To myślę, że to jest trening dlatego, żeby go wyminąć. Yy, albo coś w tym stylu. Dobra, lecimy powoli. Ognia. I myślę, że słuchajcie, teraz go mogę wyminąć ładnie. O, widzicie? Hop, dobrze. Brak kary również. Powoli. To jest na razie, słuchajcie, trening, także yy, no, że tak powiem, nie ma tutaj znaczenia, na której pozycji jestem. Yy, czas mam dobry. Yy, bo słuchajcie, jak sami tam widzieliście, rekord życiowy odcinka, no.
We hit our target time with that last lap. Keep it up.
Okej. Dobrze. O, patrzcie, tutaj przede mną nawet są jeszcze jakieś boty. Botisławy. Dobra, trzeba poczekać. Powoli. Co tam za mną się dzieje? No dobra. Lecimy. Ognia. Powoli. Trzeba zwalniać, słuchajcie, na każdym zakręcie, bo wystarczy, że jeden raz się wyrwę spod kontroli samochodu i, że tak powiem, jest po mnie. Okej.
There you go. That was your fastest time through that segment this session.
Nowy rekord. Hmm?
Keep it up, and we'll have no problem getting the results we're after today.
Ajajaj. Kurczę, pięćdziesiąt kary. O ty mały. Co mi auto uszkadzasz? No słuchajcie, trzeba mu troszeczkę tutaj, że tak powiem, przywalić w ten ryjek za chwilkę. Jak będzie tutaj gdzieś blisko. Aj. Zjazd z toru znowu, kurde.
Mhm. Hop. Słuchajcie, bardzo fajnie mi się gra w tą grę. Także hop, hop. Dobra, hop. Juhu. Lecimy.
Fast laps in practice felt good. Time for race.
Dobra, zakończamy trening. Myślę, że słuchajcie, jestem gotowy na wyścig porządny. Hop. Okej. Wyścig zakończony. Czekamy. Poziom trudności. Tak. Wiecie co? Myślę, że to na razie. Wiem, to trochę głupie, ale no... Nie wiem, czy dam radę, słuchajcie, ten wyścig zrobić. Lecimy. Ścigaj się. Okej, czekamy. Dobra, startujemy. Dobra. Uwaga, powoli. Lecimy. No i patrzcie, już jak widzicie jestem. Startuję z siódmego miejsca. Myślę, że całkiem dobrze nawet. Także teraz wystarczy siup, się troszeczkę wepchać do nich. No, ziomek. Lecimy. Dobra, słuchajcie, no widać, że oni mnie na razie tutaj taranują, a nie ja ich. Także no, słuchajcie, to nie jest taka prosta gra, jakby się też wydawało. Zostawiajcie łapki i subiki. Również, słuchajcie, bo to bardzo, yy, bardzo jest miłe, jak ktoś zostawi subskrypcję lub napisze jakiś komentarz, że nie przejmuj się czy coś. Także słuchajcie, hop, powoli. O, kto napisze w komentarzu Forza Motorsport, yy, przypnę mu serduszko. Ok? O, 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 o. Dobra. Teraz gościu wyleciał z toru, bo go zepchnąłem. Powoli. Dobra. Driftingiem. Oj. No nie. Dobra. Trzeba się wepchać tutaj po chamsku troszkę, że tak powiem. Bo... No, słuchajcie. No, w końcu trzeba swoje sprawy jakoś też załatwiać, no nie? Także y, trzeba się troszkę po chamsku wepchać tutaj. Y, może troszeczkę ich potaranować, ale nie za bardzo, bo nie chcę, żeby tutaj mnie potem kary, żeby były duże. Uhuhu, patrzcie, jak się ładnie wepchałem tutaj do nich. Okej. No dobra, jedenaste miejsce, ale to i tak nie tak źle, słuchajcie. Bo niektórzy tutaj zajmowali dwudzieste czwarte, na przykład tak jak ja w poprzednim wyścigu. Okej, powoli. No. Jest ładnie, także hop.
Dobra i... No, gościu. O, poziom piąty już wbiłem. Dobra, zwalniamy. Lecimy tu i driftingiem w ten sposób. Słuchajcie, jeszcze żadnej kary nie dostałem, ale dziewiąte miejsce to, słuchajcie, i tak już nieźle, muszę wam powiedzieć, także lecimy dalej. Na tych zakrętach nie wiem dlaczego, ale zawsze mam y, największe szanse, żeby ich y, pok- do, y, pokonać. Także powoli, tutaj jest za chwilę linia mety, ja już tutaj zaczynam gazować. I tego typka z Dodge'em trzeba chyba troszeczkę, to wynosi około pół sekundy, no kurde.
Total time penalty is about half a second.
Dobra, trzeci, jeszcze dwa okrążenia. Dobra, słuchajcie, hop. No, ten gość jest chyba troszkę szybszy, za chwilę zacznie hamować, tak? No, zaczął hamować. Hamuję też. I wpycham mu się. Puk. Dobra. Do ciebie, gościu, też się chcę wepchać. Także słuchajcie, do nich też się trzeba tutaj czasami tak, że tak powiem, po chamsku wpychać, bo yy, oni ogólnie to mnie taranowali tam, no nie? Także yy, ja też muszę ich taranować lekko, żeby się przedostać gdzieś wyżej. Okej, puk. Hop. Siup. Na razie. Panowie, dobra, piąte miejsce, słuchajcie. Powoli lecimy. Dobra. Piąte miejsce, słuchajcie, to też nie tak źle, bo uważam, że to i tak bardzo dobrze. Także powoli. Och, no dobra, jest czwarte miejsce. Może uda mi się ukończyć w pierwszej trójce, albo nawet yy, na drugim miejscu. Oj, no tutaj może użyję, słuchajcie, tej opcji. Ale nie będę jej używał często. No ile? Dobra, już. Hamujemy. Temu tu trzeba zajechać drogę. I gaz. Gaz do dechy. Dobrze jest. Zajechałem mu drogę. Ten ham... No, gościu, weź mi nie tutaj. No, dobra. Trzeba go, patrzcie, bo on ma tego Opla takiego yy, zgrabniutkiego, fajnego.
Final lap.
No, gościu, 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 gdzie ty się wpychasz?
You got this.
Dobra, trzeba się tu, o. Jest trzecie miejsce. O, i tam widzę, patrzcie, już dwu, dwa pierwsze, bo, dwóch pierwszych y, drivatarów. Także może uda się zdobyć to pierwsze miejsce. Lecimy. Dobrze. Teraz tu. Powoli. Okej. I siup. Powoli, leciutko też, słuchajcie, trzeba tutaj uważać, bo to nigdy nie wiadomo, czy ktoś mi się tu za chwilę nie właduje w tyłek. Okej. Pomału. Aj, zapomniałem, że tu jest ten taki zły zakręt ostry. No, dobra, dobra. Jest, jest drugie miejsce. Lecimy teraz tutaj.
I trzeba, wystarczy teraz, słuchajcie, że tylko yy, ten, temu botowi ostatniemu, yy, chociaż wątpię, żebym go teraz wyminął, bo te ostatnie tutaj parę, jak widzicie sami, yy, w te ostatnie sekundy tego wyścigu. A może jeszcze się uda. Nie, raczej się już nie uda, słuchajcie. Ale myślę, że i tak super wyścig. Dobra. Lecimy. I na końcu hop. Pięknie. Dobra. Ukończono drugie miejsce. Zobaczymy, który w rankingu jest.
Good work today.
Oj.
P two.
No dobra, może być. Więc słuchajcie, myślę, że w następnym odcinku zrobimy sobie resztę wyścigów. Ja jeszcze zobaczę tutaj, jak wszystko się prezentuje. No i słuchajcie, poziom kierowcy pierwszy, trening, zdobyte kredyty sześć tysięcy aż. Dobra, więc myślę, że słuchajcie, będziemy zakończać na tym nasz odcinek. Kto chce, niech zostawi łapeczkę, a kto chce, niech subika. Widzimy się w następnych odcinkach z Forza Motorsport. Trzymajcie się, cześć!